Do Twej dążym kaplicy, co z brzegu czeka nas. Wśród wichrów nawałnicy, w pochmurny, słodny czas, byśmy tam wciąż dążyli i nigdy nie zbłądzili. Maryjo, Maryjo, o Maryjo, świeć. Jak cudnie w zmierzchu cieni Twój obraz sercu lśni, wód kryształ się rumieni, na nim Twój promień drży. O jutrznio powstająca, o gwiazdo z chmur świecąca, Maryjo, Maryjo, o Maryjo, świeć. Na wiośle żeglarz wsparty, zucz sączył zepą się, w Tobie ma port otwarty, w tęsknicy wzywa się. Gdy wiatr bałwany wzdymie, niech zgłuchną na Twe imię. Maryjo, Maryjo, o Maryjo, świeć.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Wierzącym ukazał się Zbawiciel świata. Tak wzywa nas dzisiaj responsorium z godziny czytań. Sprawowanie Eucharystii i złożenie podczas niej wiecznej profesji jest na wskroś godnym uczczeniem tego właśnie dnia. Dlatego tym większa jest nasza radość, że możemy uczestniczyć w tak wyjątkowej i świątecznej liturgii. Świątecznie więc i wyjątkowo witam księży prowincjałów obu prowincji, księdza prowincjała Adriana Galbasa i księdza prowincjała Józefa Lasaka. Z nie mniejszą radością witam także przebywającego w Polsce i obecnego wśród nas księdza Adriana Wili, prowincjała prowincji szwajcarskiej. Witam księży z naszego ołtarzewskiego seminarium na czele z księdzem rektorem Tomaszem Skibińskim. Witam wszystkich obecnych tu gości i parafian, księży, braci i siostry, wszystkie osoby świeckie. I was, naszych młodszych współbraci, którzy dzisiaj wypowiecie słowa przyrzeczeń, witam ciepło i serdecznie. Dzięki wam z nadzieją patrzymy w przyszłość, z ufnością w Bożą opatrzność i opiekę nad nami.
Godnie uczcijmy narodzenie Najświętszej Maryi Panny. Przez nią wierzącym ukazał się Zbawiciel świata.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami. Święta Maryjo, Królowo Apostołów, módl się za nami. Święty Michale, módl się za nami. Wszyscy święci aniołowie, módlcie się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święci Piotrze i Pawle,
Dnia ósmego września roku Pańskiego dwa tysiące jedenastego w święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Wawrzyńca w Poznaniu Święta Matka Kościół przedstawia księdzu prowincjałowi Adrianowi Galbasowi i księdzu prowincjałowi Józefowi Lasakowi następujących szesnastu kandydatów do wiecznej konsekracji w Stowarzyszeniu Apostolstwa Katolickiego.
wszyscy święci apostołowie
Niech przystąpią ci, którzy mają złożyć akt wiecznej konsekracji.
wszyscy święci uczniowie Pańscy, módlcie się za nami. Święty Szczepanie, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, Módl się za nami. Święta Agnieszko, módl się za nami. Wszyscy święci
Wspaniale o konsekracji zakonnej powiedział papież Benedykt szesnasty. W sakramencie Chrztu Świętego wyrzekliście się szatana i dzieł jego i otrzymaliście dary łaski, potrzebne do życia chrześcijańskiego i do świętości. Już wtedy otrzymaliście łaskę wiary, która pozwoliła wam zjednoczyć się z Bogiem. W chwili profesji zakonnej czy przyrzeczenia wiara pozwoliła pełniej przylgnąć wam do tajemnicy serca Jezusowego, w którym odkryliście skarby. Tym razem wyrzekacie się rzeczy dobrych, rozporządzania własnym życiem, rodziny, zdobywania majątku, aby zyskać wolność konieczną do bezgranicznego oddania siebie Chrystusowi i Jego Królestwu.
Święty Dominiku, módl się za nami. Święty Ignacy z Loyoli, módl się za nami. Święty Wincenty a Paulo, módl się za nami. Święty Janie Bosko,
A was, bracia i siostry, bardzo proszę o modlitwę w intencji tych młodych ludzi.
Święty Wincenty
Kościół dzisiaj, święcąc ziarna, wypowiada piękną modlitwę. Boże, prosimy Cię, pobłogosław te ziarna. Zachowaj je przed gradem, powodzią, suszą i wszelką szkodą. A ziemię żyźni rosą z nieba, aby rośliny z nich wyrosły, wydały obfity plon.
Wszyscy
Odnieśmy tę modlitwę do tych młodych ludzi i prośmy Boga, aby ich pobłogosławił, aby uchronił ich przed gradem grzechu, przed powodzią złych namiętności, przed suszą życia bezbożnego i przed wszelką szkodą.
Baw nas, Panie, od grzechu każdego.
Wybaw nas, Panie, od śmierci wiecznej. Wybaw nas, Panie, przez Twoje wcielenie. Wybaw nas, Panie, przez Twoją śmierć i zmartwychwstanie.
Niech Bóg, Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, w swej miłości i miłosierdziu przyjmie waszą konsekrację.
Przez dary Ducha Świętego
Ja z radością przyjmuję przyrzeczenia, jakie złożyliście naszemu stowarzyszeniu.
nas, Panie,
Niech Pan nasz Jezus Chrystus, apostoł Ojca Przedwiecznego, przedstawiennictwo błogosławionej Dziewicy Maryi, Królowej Apostołów i naszego świętego Ojca Wincentego uczyni was wiernymi aż do śmierci w służbie Bogu i ludziom, abyście w ten sposób osiągnęli pełnię radości.
my grzeszni Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie, abyś uczynił życie Kościoła coraz bardziej owocnym przez ofiarę i apostolską pracę Twych synów. Wysłuchaj nas, Panie, abyś prowadził wszystkich do pełni chrześcijańskiego życia. Wysłuchaj nas, Panie, abyś konsekrowanych do Twojej służby przez wytrwałe dążenie do dóbr wiecznych umacniał w przymnażaniu dobra wszystkim braciom. Wysłuchaj nas, Panie, abyś otwierał nasze serca biednym i cierpiącym, byśmy ochotnie dzielili się z nimi tym, co mamy. Wysłuchaj nas, Panie, abyś dopomógł rodzinom życia konsekrowanego żyć w miłości Chrystusowej na wzór swych założycieli. Wysłuchaj nas, Panie, abyś udzielił tym naszym braciom łaski wytrwania w nowych zobowiązaniach życia konsekrowanego. Wysłuchaj nas, Panie, abyś udzielił nam łaski dostrzegania działania Ducha Świętego w znakach czasu. Wysłuchaj nas, Panie. Chryste, usłysz nas. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, wysłuchaj nas.
Dla większej chwały Boga, Najświętszej Dziewicy Maryi, Królowej Apostołów, wszystkich aniołów i świętych i dla większego uświęcenia duszy swojej i bliźniego swego, z pomocą Boga i za wstawiennictwem Najświętszej Dziewicy Maryi, świętego Ojca naszego Wincentego i wszystkich świętych, ja, Sylwester Jurczak, oddaję, poświęcam i składam w ofierze całego siebie temuż Bogu Wszechmogącemu i postanawiam naśladować Pana naszego Jezusa Chrystusa w zjednoczeniu Apostolstwa Katolickiego. Dlatego na całe życie przyrzekam Stowarzyszeniu Apostolstwa Katolickiego i jego przełożonym czystość, ubóstwo, posłuszeństwo, wytrwanie, życie we wspólnocie dóbr i w duchu służby, w miłości Chrystusa Pana, według prawa tegoż stowarzyszenia.
Drodzy bracia, przez śmierć krzyżową swego Syna Bóg Ojciec pragnął zbawić wszystkich ludzi. Niechaj krzyż, który otrzymasz, przypomina Ci każdego dnia, że apostolstwo naszego stowarzyszenia karmi się miłością Chrystusa, który wydał samego siebie za braci. Ojcze Wszechmogący, pokornie błagamy, ześlij swego Ducha na tych Twoich synów, którzy wiernie poszli za słowem Chrystusa. Utwierdź ich w postanowieniu i spraw, aby całe ich życie było poddane Ewangelii. Rozpal w nich miłość braterską i troskę o wszystkich ludzi, aby stali się znakiem i świadectwem, że Ty jeden jesteś Bogiem prawdziwym, który kocha wszystkich miłością nieskończoną. Spraw, aby z odwagą znosili życiowe próby, a przez to otrzymali stokroć więcej, jak to obiecałeś, i potem oddziedziczyli nagrodę życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego.
Nie bogactwo, lecz Bóg, nie honory, lecz Bóg. Bóg zawsze we wszystkim mój Bóg. Nie honory, lecz Bóg. Bóg zawsze we wszystkim mój Bóg.
Moi drodzy, przede wszystkim wielka wdzięczność za wytrwałość całej wspólnocie liturgicznej, ale wierzę, że Pan Bóg nagrodzi nam ten, to doświadczenie, ten ofiarowany czas, bo przecież jest to przepiękny dar Boga dla umocnienia naszej wiary, że tych szesnastu młodych ludzi natchnął wewnętrznie mocą Ducha Świętego, żeby swoje życie oddali Jemu dla służby braci. I również dlatego ogromna wdzięczność Trójcy Przenajświętszej, ale również za to, że dała nam doświadczyć uniwersalności Kościoła, bo wśród tych szesnastu braci dwóch jest z Ukrainy, dwóch z Białorusi i jeden Ignacy z Konga. A w tej uroczystości uczestniczyli księża z innych krajów, na czele z naszym drogim gościem, księdzem Adrianem Wili, prowincjałem prowincji szwajcarskiej. Słowa wdzięczności w swoim imieniu, w imieniu księdza Adriana, prowincjała tu z Poznania, dla tych wszystkich, którzy przygotowali tę uroczystość, tę oprawę, dla księdza rektora i całej wspólnoty poznańskiej, dla księdza proboszcza i wspólnoty parafialnej, dla służby liturgicznej, dla tych wszystkich, którzy jakąkolwiek, jakikolwiek wkład w tę uroczystość mieli. Na ręce księdza rektora Wyższego Seminarium Duchownego, całemu gronu formatorów, profesorów za trud niełatwego, to nie jest łatwy kawałek chleba, ale piękny, uczestniczyć w procesie wzrastania, formowania młodych ludzi, a później cieszyć się, kiedy oni z radością wyrażają, składają kons- wieczną konsekrację. Kapłanom gościom i z Ukrainy, ksiądz delegat z Ukrainy z wychowawcami i tutaj z licznych wspólnot naszej z Polski, z zagranicy, misjonarze z Papui Nowej Gwinei, z Rwandy. Nie ma czasu, żeby wszystkich tutaj wymieniać, ale to świadczy o tym uniwersalności Kościoła, któremu, w którym jest zjednoczenie apostolstwa katolickiego, księża, bracia, siostry pallotynki. Dlatego cieszymy się licznie zebranymi tutaj siostrami pallotynkami podczas tej uroczystości, siostrami naszymi z Instytutu Szensztackiego. Jeżeli są jakieś inne siostry, to również ogromnie dziękuję za uczestnictwo w tej doniosłej uroczystości.
Panu organiście, wszystkim innym posługującym służbie liturgicznej, alumnom, braciom. A do was, moi drodzy, jedno słowo w nawiązaniu do pięknej homilii księdza prowincjała Adriana, abyście na wzór Maryi byli taką żyzną glebą, na której Boże Słowo, Chrystus będzie wzrastało i abyście tym Chrystusem nie zatrzymywali Go dla siebie, ale właśnie dzielili się z innymi, nieśli Go tam, gdzie potrzeba właśnie radości, nadziei i wiary przede wszystkim. Bądźcie świadkami żywej wiary, świadkami obecności Boga żywego pośród swojego ludu.
Do Ciebie, Matko Szafarko łask, błagalne pienia wciąż płyną. Twa dobroć świeci nad słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną. W cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Gdy Twojej chwały niebieski tron daleki duszy cierpiącej, spoglądnij na nas przez obrazom pomocy nieustającej. Pomocą dasz i nieustannie ratuj.